Chodnik w Bryńsku, czyli najdłuższej wsi w powiecie działdowskim, został zakończony. Wraz z nim pojawił się również zbiornik retencyjny.
Dziś byliśmy na odbiorach pierwszego etapu budowy chodnika w miejscowości Bryńsk, inwestycji bardzo mocno wyczekiwanej przez mieszkańców sołectwa Bryńsk i nie tylko. Po pierwsze, chodnik zapewnił nam bezpieczeństwo, po drugie, odwodnienie, które zostało wykonane, spowoduje, że mieszkańcy, którzy przez bardzo wiele lat byli zalewani podczas opadów deszczu bądź też roztopów wiosennych, dziś już tego problemu nie będą mieli. Będzie łatwe dojście do posesji, więc myślę, że inwestycja naprawdę bardzo ważna dla miejscowości, bardzo poprawiła estetykę, gdyż no, te pobocza, które mieliśmy, które są typowo piaskowe pobocza, powodowały, że ten piasek nasuwał się na jezdnię. Dziś tego problemu już nie ma, więc myślę, że jest to jedna z najważniejszych inwestycji w ostatnich kilku latach.
Ponad 4 km ciągnie się ta wieś. Położyliśmy tutaj w niej chodnik na wjeździe do Bryńska. 800 metrów chodnika. Może nie jest to zbyt znacząca odległość jak na tą długość wsi, jednak jest to kolejny etap budowy i mamy tego chodnika wybudowane we wsi Bryńsk prawie w 100%. Został odcinek około 350 metrów, żeby to wszystko spiąć i na całej długości wsi będziemy mieli chodnik dla ruchu pieszych. Ten odcinek, o którym dzisiaj mowa, to odcinek 800-metrowy. Był on dosyć kosztowny, ponieważ wiązało się to z odwodnieniem tego odcinka drogi. Zostało wybudowane odwodnienie łącznie ze zbiornikiem odwadniającym. Mamy tutaj zainwestowane około 1 000 000 złotych. Może to jest dużo, ale ta praca czy te roboty, które są pod ziemią, one są niewidoczne, ale bardzo kosztowne. Jest to o tyle pomocne, że przy budowie kolejnego odcinka mamy już możliwości odwadniania drogi, przy której tutaj się znajdujemy.
Mamy nadzieję i to dużą nadzieję, że to nie koniec, że w najbliższych już może miesiącach nawet zostanie wykonana nowa nawierzchnia na odcinku, który dziś został odebrany. Jak również w następnym roku liczymy na dalszą kontynuację budowy chodnika, jak również oczywiście nową nawierzchnię na całej długości miejscowości Bryńsk.
Jeżeli będzie taka możliwość, oczywiście to będziemy chcieli dokończyć te 350 metrów chodnika, o której mówiłem wcześniej, żeby spiąć tą wieś chodnikami. Będzie też robione, złożyliśmy wniosek do Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Co prawda skromne pieniądze, by na około 400 tysięcy, jednak chodzi o to, żeby ta część jezdni, która była, na której były robione roboty odwodnieniowe, ona jest teraz pocięta, pokrojona, oczywiście jest połatana i ona jest przejezdna i w miarę równa, jednak chcielibyśmy na niej ułożyć kolejną warstwę dywanika asfaltowego, przy czym Droga w tym miejscu ulegnie też poszerzeniu o około 70 cm, ponieważ są tam studzienki odwadniające po przeciwnej stronie, żeby te studzienki spełniały swoją rolę, w związku z tym poszerzenie drogi jest konieczne i w tym miejscu będzie ta droga poszerzona na 5 metrów 20, żeby wyłapywać te wody opadowe, które będą tutaj się pojawiały. Koszty niezupełnie milion złotych, 960 tysięcy złotych, także w tym dofinansowanie z Rządowego Funduszu Polski Ład jeszcze nam przypadło. Także pozostała kwota dofinansowania, czyli około 100 tysięcy złotych było z funduszy powiatu.
Wszyscy czekamy na kontynuację inwestycji, a o jej rozpoczęciu poinformujemy.